Państwa o spotkanie dzisiaj, ponieważ jest ważny dzień, ważny moment, żeby docenić inicjatywę społeczną, inicjatywę polegającą na dbaniu o ełcki czas, dbaniu o tym, aby ełckie zegary, przede wszystkim ten zegar, który mamy z tyłu na wieży kościoła w centrum miasta Ełku, żeby ten zegar mógł działać, funkcjonować, informować mieszkańców o tym, która jest godzina. Dba od przeszło 20 lat pan Józef Karwowski, którego dzisiaj mamy okazję gościć na konferencji. Szanowni Państwo, to jest taki moment, w którym należy podziękować za ponad 20 lat ciężkiej pracy, ciężkiej społecznej pracy polegającej na tym, aby wchodzić na tą wieżę i każdego dnia ten zegar nakręcać.
Raz w tygodniu.
Raz w tygodniu, żebyśmy mogli, pan Józef musi wejść na tą wieżę po to, aby ten zegar nakręcić. Działa i funkcjonuje społecznie, to też jest ważne do podkreślenia. I w dowód tego, żeby właśnie zaakcentować i pokazać, że są w Ełku tacy społecznicy, tacy działacze, którzy po prostu dla wszystkich mieszkańców służą, bo myślę, że wielu Ełczan, którzy tędy przejeżdża, jednak kątem oka zawsze patrzy, czy to już godzina 13, czy 14. Tak więc naprawdę, panie Józefie, dziękujemy. Ja dziękuję za pański trud, za pańską pracę. Tak jak tutaj napisaliśmy, podziękowania dla pana Józefa Karwowskiego o dbałość o to, aby czas w Ełku nigdy się nie zatrzymał. Myślę, że to jest takie przesłanie, takie motto bardzo ważne i dzięki właśnie dzisiejszemu wydarzeniu Ełczanie dowiedzą się, że jest pan, że pan dba o ten czas, nakręca ten zegar. No i myślę, że przez kolejne lata będzie pan dalej ten zegar nakręcał. Tu jest takie podziękowanie w formie pisemnej, przekazuję na pańskie ręce, a tutaj taki symboliczny zegar, żeby pan też mógł sobie odmierzać czas z dedykacją z tyłu, żeby pan pamiętał cały czas o Ełczanach, a Ełczanie będą pamiętali o panu.